Jest takie fajne coś. Nie wiem, co to jest.
Co?
Nie, chyba do papierosów. Tak wygląda.
Pokaż, co to jest?
Właśnie nie wiem.
Ale zajebista. Kop, czy nie ma jeszcze więcej czegoś? Ale zobacz, masz pinpointer? Masz.
Mam.
Gdzie masz? Sprawdź, czy nie ma.
Mhm.
Ale super.
Dobra, działa.
Są to srebrne?
Pinpointer nic tu nie pokazuje.
A wykrywaczem sprawdź, ale zajebiste. Czekaj, muszę sprawdzić, co to jest. Oczyścimy to.
Coś tu mi jeszcze pokazuje, ale co to jest?
Co?
Coś tu mi pokazuje, ale co to jest?
Pinpointera pewnie, bo żeś położył na ziemi i ci łapie.
A, pewnie tak. O, no. Faktycznie, to tu już nic nie ma. Szkoda.
To jest tam coś pikać jeszcze. Ale super. Oczyszczę to i zobaczymy, co to jest w ogóle. To będzie może więcej rzeczy tych.
Nie, jakieś nie.
Namierzyłem ten młyn, w którym miejscu on był. On był gdzieś tutaj podobnież stał. Tam między tym a tym chyba. Bo na mapie tak pokazuje.